Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie. Cezary Gmyz jest naszym gościem, dziennikarz, korespondent Telewizji Polskiej w Berlinie. Dzień dobry, Czarku.
Dzień dobry, witam Państwa, witam Ciebie, Sławku.
Czarku, wszyscy zastanawiamy się, czy Niemcy przyszliby nam z pomocą, gdyby cokolwiek się wydarzyło. Obserwujemy, co mówi ich nowy kanclerz Olaf Scholz, który na Twitterze napisał, że to jest wojna Putina i właściwie trzeba by wymienić tylko Putina. Tymczasem około siedemdziesiąt procent Rosjan twierdzi, że Putin jest bardzo okej, wojna im się poda, a Polskę trzeba by było napaść.
O, <laughs> to jest dobre pytanie. To dobre pytanie, czy w ogóle chcielibyśmy bratniej pomocy od Niemców. Na to pytanie musiałyby sobie w pewnym momencie odpowiedzieć nasze władze. A przede wszystkim Polska powinna budować własne zdolności obronne, dlatego że przykład tego, co się dzieje w tej chwili na Ukrainie, jasno nam pokazuje, że tylko państwa, które są państwami silnymi, mogą w pełni po prostu władać orężem, zarówno orężem zbrojnym, jak i orężem dyplomatycznym. Natomiast sposób zachowania się w tej chwili Niemców w stosunku do tej tragedii, która się dzieje na Ukrainie, to jest rzecz, która budzi rzeczywiście zgrozę z tego względu, że Niemcy bardzo źle zachowywały się przed wybuchem tego konfliktu. Dość powiedzieć, że Andriy Melnik, który jest tutaj ukraińskim ambasadorem, od swoich niemieckich rozmówców w resorcie dyplomacji słyszał, że Ukraińcom nie warto pomagać, bo wytrzymają najwyżej trzy dni. W tej chwili wytrzymują już trzy tygodnie i w miarę tego, jak ta nieudana kampania rosyjska trwa na Ukrainie, na Ukrainę napływają coraz większe zasoby broni, co powoduje, że zwiększa to możliwości obronne Ukrainy. I to jest dla nas świetny przykład, dlatego że jeżeli byśmy chcieli polegać na wsparciu Bundeswery, no to trzeba powiedzieć, w jakim stanie jest Bundeswehra dzisiaj, a jest ona w stanie opłakanym z tego względu, że jeżeli czytamy raporty pełnomocnika Bundestagu do spraw armii niemieckiej, no to jest obraz nędzy i rozpaczy. I to raporty, które były publikowane corocznie. Mamy do czynienia z armią, która chociaż jest armią państwa będącego jednym z największych eksporterów broni, to sama tej broni zasadniczo nie posiada. Dość powiedzieć, że niemieccy piloci śmigłowców, żeby utrzymać uprawnienia do poruszania się tymi maszynami w powietrzu, ćwiczą na helikopterach, które należą do niemieckiej pomocy drogowej, do A D A C. I to jest coś, co po prostu, przepraszam, coś, co po prostu woła o pomstę do nieba, ale są również inne elementy tego, tej farsy, jaką jest Bundeswehra. To jest, jeżeli patrzymy na przykład na okręty podwodne, które są wodowane dla innych państw w Kilonii, w stoczni, a natomiast niemieckie okręty podwodne nie pływają, ponieważ nie ma do nich części zamiennych, a stany osobowe Bundeswehry są równie opłakane, dlatego że mniej więcej w jednej czwartej te etaty wojskowe, dobrze płatne przecież, są nieobsadzone i Bundeswehra, jeżeli jakoś tam funkcjonuje, to funkcjonuje od poniedziałku do piątku i jest takie powiedzenie niemieckie Freitag ab eins macht jeder seins, co oznacza, że od trzynastej w piątek każdy robi swoje i tak naprawdę ta armia, gdyby Niemcy zostały napadnięte w piątek po godzinie trzynastej, to przyszliby do pracy w poniedziałek o godzinie dziewiątej i wtedy <laughs> zaczęliby walczyć. Być może, no, o ile starczyłoby im uzbrojenia. Owszem, konflikt na Ukrainie coś zmieni.
Powiedz mi, za to chyba odpowiedzialna jest pani Angela Merkel.
A tego nikt nie wie. To jest bardzo dobre pytanie, dlatego że Angela Merkel, jak wiadomo, również za czasów swoich rządów do perfekcji opanowała sztukę znikania w trakcie trwania kryzysu. Tak było na przykład w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy wybuchł kryzys uchodźczy, kiedy Angela Merkel zniknęła prawie na miesiąc, po prostu nie chcąc być obciążaną za to, co oglądali na ekranach swoich telewizorów, ale również w swoich miastach Niemcy. I dopiero po miesiącu wychynęła się ze swojej norki i po, zaczęła podejmować jakieś działania. Podobnie było po zamachu na Breitscheidplatz, na jarmark bożonarodzeniowy, po tym zamachu dokonanym przez Anisa Amriego, tunezyjskiego islamistę. A również wtedy Angela Merkel zniknęła na długie dni i też pojawiła się mniej więcej po około miesiącu. Owszem, dzisiaj Angela Merkel nie jest już kanclerzem Niemiec, jest poniekąd osobą prywatną, ale to nie oznacza, że jakikolwiek polityk tej rangi może pozostać do końca osobą prywatną, dlatego że przypomnijmy, że inni politycy tej rangi pozostają nawet po odejściu z urzędu czynnymi politykami, nawet jeżeli nie sprawują funkcji parlamentarnej, tak jak w tej chwili Angela Merkel, która w ostatnich wyborach parlamentarnych nie wystartowała, to jednak mimo wszystko pozostaje ona honorową przewodniczącą C D U i jest kompletnie nieobecna.
Odnoszę wrażenie, że Olaf Scholz ma kiepską pozycję, jeżeli chodzi o opinię publiczną niemiecką. Po tych wpisach i po tym, co się stało wczoraj w Bundestagu, kiedy Zełenski przemawia, mówi dość przykre słowa dla Niemców. Okazuje się, że Niemcy stają, politycy biją brawo po to, żeby za chwilę zapomnieć o tym i w ogóle o tym nie rozmawiać, nie, nie, nie debatować.
Niemieccy dziennikarze nazwali to hańbą.
A tak, i tutaj mamy do czynienia z pewnego rodzaju przełomem jakościowym, a którego pierwszym sygnałem był wybuch samej wojny na Ukrainie. Przypomnijmy, że ta pomoc, jaką zaoferowali Ukrainie Niemcy, to było pięć tysięcy hełmów kewlarowych, które były przedatowane, tak naprawdę niezdatne do użytku, plus tego budowa szpitala polowego. Zmasowana krytyka mediów niemieckich, ale również ambasadora Melnika, ambasadora Ukrainy w Berlinie, sprawiła to, że Olaf Scholz znalazł się na tak zwanym musiku i musiał o sto osiemdziesiąt procent obrócić swoją politykę, dostarczając, czy też zapowiadając dostarczenie na Ukrainę dość nowoczesnego uzbrojenia, jakim są rakiety przeciwlotnicze i zestawy przeciwpancerne, dość nowoczesne, no, takie jak znane nam z historii, ale to już trzecia generacja Panzerfaustów. Natomiast to, co w ostatnich dniach wykonywał Olaf Scholz, to jest coś, co rzeczywiście wołało o pomstę do nieba i zauważyła to opinia publiczna, która w tej chwili w swojej przewadze jest po stronie ukraińskiej, chociaż jest to również diametralna zmiana niemieckiej opinii publicznej, bo przypomnijmy, że jeszcze jakiś rok temu, kiedy robiono badania opinii publicznej, niemiecka opinia publiczna uważała Stany Zjednoczone za większe zagrożenie dla pokoju światowego niż Rosję Putina. No, w tej chwili mamy do czynienia z nieoczekiwaną zmianą miejsc i rzeczywiście to, co Niemcy obserwują na ekranach swoich telewizorów, ale też poniekąd w swoich miastach, bo trochę uchodźców to jednak dociera, zmieniło wektor niemieckiej opinii publicznej do tego stopnia, że coraz częściej słychać, że to, co w niemieckiej debacie publicznej było uważane za fobię antyrosyjską, zwłaszcza polską fobię antyrosyjską, było realną oceną sytuacji. I jeżeli dzisiaj w Spiegel czytamy, że nie można dopuścić do tego, żeby Polska nie brała udziału w tym, co się stanie po wojnie, czy też w negocjacjach pokojowych, to jest to coś, co rzeczywiście wywraca na nice politykę niemiecką. Ja powiem szczerze, no, no, ja przez pięć lat byłem tutaj przez wielu traktowany jako dziennikarz konserwatywny, jako niemalże osobę persona non grata, z którą się nie rozmawia, a w tej chwili nie mogę się opędzić od zaproszeń od wpływowych środowisk niemieckich, które chciałyby wreszcie posłuchać, co mamy do powiedzenia. Dzisiaj w Berlinie gości Szymon Szynkowski vel Sęk, właśnie skończyłem pić z nim kawę i mówi dokładnie tak samo. Wczoraj w Berlinie odbył jedenaście spotkań, a od godziny dziewiątej rano do dwudziestej trzeciej trzydzieści był zajęty bez przerwy rozmowami z niemieckimi politykami, a dzisiaj o siódmej czterdzieści pięć był podejmowany uroczystym śniadaniem we wpływowej fundacji Körbera, no i leciał z jednego spotkania na następne spotkanie. Wreszcie okazuje się, że ci straszni Polacy, którzy tak mieli łamać praworządność i nienawidzić uchodźców, tudzież ścigać nieomalże homoseksualistów na ulicach, nagle okazują się interesującymi rozmówcami, którzy mieli rację.
Niemcy będą zmieniać podejście do Polaków?
<laughs> Niemcy będą mieli z tym problem. W języku niemieckim
Chodzi mi też na przykład o blokowanie środków z Unii Europejskiej.
myślę, że to nastąpi, ale nastąpi to w sposób wymuszony. Wiemy już, że administracja Joe Bidena naciska na struktury europejskie, żeby odblokować środki z K P O. Oczywiście będzie chciała na tym skorzystać nasza rodzima opozycja, która przez długie miesiące przecież tak naprawdę zabiegała o to, żeby te środki nie były wypłacone, bo jeżeli Donald Tusk ogłasza w tej chwili, że on jeździ do Brukseli, żeby te środki uruchomić, no to jest próba dość taka żenująca zdyskontowania tego faktu, że te środki z K P O będą musiały wcześniej czy później zostać uruchomione. Ciekawa sytuacja w ogóle, jeżeli chodzi o K P O, bo przypomnijmy, że tak zwany mechanizm praworządności, który został przyjęty na szczycie w Brukseli, odnosił się tylko i wyłącznie do jednego elementu, a mianowicie gdyby istniało środko, niebezpieczeństwo, że te środki zostaną sprzeniewierzone, to dopiero wtedy można byłoby ten tak zwany mechanizm praworządności uruchamiać. Co się stało wczoraj wieczorem? Wczoraj <laughs> wieczorem Europejska Prokuratura aresztowała Borko, Bojko Borysowa, długoletniego premiera Bułgarii i jednocześnie przyjaciela Angeli Merkel, który w swoim kraju doprowadził do kompletnego zaniku niezależnych mediów, zwasalizowania sądów, rozpędzania demonstracji opozycji przy pomocy pał i armatek. I ten człowiek przez długie lata uchodził za człowieka praworządnego, dlatego że się przyjaźnił z kanclerz Angelą Merkel. To nawet media niemieckie pisały o bałkańskim czarze, który robi wrażenie na pani kanclerz. Zresztą jeżeli oglądamy zdjęcia archiwalne Angeli Merkel z Bojko Borysową, to ona rzeczywiście ma w swoich oczach coś, co określamy jako maślany wzrok. I ten maślany wzrok, którym Angela Merkel była zapatrzona w Bojko Borysowa, sprawił, że K P O bułgarskie, Fundusz Odbudowy, został już dawno klepnięty, mimo ewidentnego sprzeniewierzenia środków europejskich. Bułgaria wśród krajów Unii Europejskiej. Mówię to z przykrością, bo uwielbiam Bułgarów, którzy są wspaniałymi ludźmi kraju wielowiekowej historii. Myśmy jeszcze na drzewach siedzieli, jak Bułgarzy tworzyli wspaniałą cywilizację, ale był rządzony przez byłego ochraniarza Todora Żiwkowa, czyli ostatniego <laughs> sekretarza Partii Komunistycznej w Bułgarii, i tam jakoś struktury europejskie nie dopatrywały się naruszeń praworządności. Przypadek? Nie sądzę.
Czarku, co Niemcy sądzą o wizycie w Kijowie trzech premierów i, i Jarosława Kaczyńskiego? Czy Olaf Scholz wybiera się do Kijowa?
Nie sądzę, natomiast muszę cię tutaj zdumieć. Otóż Niemcy na temat tej wizyty są dużo lepszego zdania niż polska opozycja. A wczoraj miałem okazję gościć, będąc zaproszony przez Olafa Güttinga, posła do Bundestagu z ramienia Chadecji. Gościłem w Deutsche Parlamentarische Gesellschaft, czyli w Stowarzyszeniu Parlamentaryzmu Niemieckiego. To jest taki klub dość ekskluzywny, znajdujący się na tyłach Reichstagu. I tam odbyłem dwugodzinną rozmowę z grupą posłów C D U, którzy jeden przez drugiego wyrażali podziw dla odwagi czterech premierów, to, czy to znaczy trzech premierów i jednego wicepremiera, stwierdzając, że to jest coś, co dodaje otuchy Ukraińcom i szkoda, że niemieckich polityków, którzy w tej chwili sprawują władzę, nie stać na podobne gesty. I wbrew temu, co pisała nasza prasa, a dzisiaj przeczytałem, że Jarosław Kaczyński, składając swoją propozycję, okazał się po raz kolejny analfabetą polityki międzynarodowej. Ta propozycja, która wpadła w Kijowie, czyli wysłania tam sił pokojowych NATO, powoli zaczyna zyskiwać pewnego rodzaju akceptację, chociaż jeszcze nie w Niemczech. No, przypomnijmy, że dzisiaj Dania ogłosiła, że byłaby skłonna wysłać swoich żołnierzy, co jest ze strony naszych duńskich przyjaciół bardzo ważnym gestem, z tego względu, że Dania też ostatnio była przedmiotem rosyjskich groźb. Przypomnijmy, że kiedy zapowiedziała wzmocnienie swojej obecności wojskowej na Bornholmie, to Ławrow i Szojgu zaczęli słać pogróżki pod adresem rządu Królestwa Danii, a przypomnijmy, <laughs> że to zwiększenie, o którym Duńczycy mówili, to było trzydziestu czy pięćdziesięciu dodatkowych żołnierzy na Bornholmie, który zresztą leży niedaleko przecież polskich wybrzeży. Jak ktoś jest w Koszalinie, to bez problemu odbiera kilka stacji duńskich, które nadają właśnie z Bornholmu.
Zmieniając temat na koniec, byłeś, jesteś dziennikarzem śledczym. Co sądzisz o śmierci Emila Czeczko?
Nie powiem, że się tego nie spodziewałem. Oczywiście nie będąc na miejscu, no i w tej chwili nie będąc odcięty od wszelkich źródeł, jakie miałem na Białorusi, jest mi ciężko wyrokować o przyczynach tej, śmie- tej śmierci, natomiast Jeżeli komuś na rękę była ta śmierć, to raczej Białorusinom. I oczywiście pomysły, że Polska miałaby tam wysłać brygadę morderców, którzy powiesili Czeczkę, jest oczywiście absurdalne, dlatego że tak, tak zwane mokrie dzieła, czyli mokra robota, to jest pojęcie ze słownika sowieckich służb specjalnych, nie jest specjalnością państwa polskiego. Owszem, państwa takie jak Izrael mogłyby coś takiego zrobić, ale raczej nie w stosunku do dezertera, bo oni nie stanowią zbyt dużego zagrożenia, chyba że posiadają dużą wiedzę. Natomiast sam Emil Czeczko, jeżeli oglądaliście Państwo te jego wystąpienia w białoruskiej telewizji, gdzie opowiadał o Andrzeju Dudzie ubranym w gumowy fartuch zbroczony krwią, to mieliśmy wrażenie, że rozmawiamy z osobą, która ma niestety problemy psychiczne i obawiam się, że te problemy psychiczne, które ten człowiek miał, mogły go pchnąć na sznur.
Bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Cezary Gmyz, korespondent Telewizji Polskiej w Berlinie, był naszym gościem.
Dziękuję Państwu.